No moi drodzy, witam i zapraszam na kolejny odcinek. Tak jak było mówione, jesteśmy w podziemiach, więc teraz gościu, chodź grzecznie, na spokojnie. Coś czuję, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, tu będzie snorków, a snorków tu będzie. Dobrze. Bez pośpiechu. Nas. Mówiłem?
Меняю магазин!
Ała, to anomalia! Debil. Debil! Napraw to. Aj, no tak się kurczę wpieprzyć. To wstyd. Normalnie wstyd. Dobrze, nie wlazł do podziemi, już się wpieprzył w anomalię, nie wiadomo co jeszcze. Aj, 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 jeszcze nic nie ma ciekawego. Idź ty biedaku. Mhm. Dobra, może teraz tak spokojnie. Idziesz pan? Idziesz. No chyba noktowizora nie ma. Latarkę byś sobie chociaż odpalił. Ciemno jak w dupie. O, dzień dobry. Pan mnie nie widzi. Za to ja ci widzę bardzo dobrze. Uśmiech. Dobra. Kolejny snork się tu kręcił. Nie ma was więcej? A raczej będzie. Ale na spokojnie, dobra, chodźmy. Ominimy tą anomalię. Snork, widziałem gnoja. Headshot, dziwko. Spodziewałeś się tego? Pewnie nie. Uwaga, anomalia. Dobra, nic tu. Co to było? Nic nie ma, dobra. Co jest? Czego wy nie dajecie nic tych? Kurcze części, he? Ty no następny, no szanujmy się.
Dobra, na razie spokój. Uwaga, bo troszkę anomalii tu widzę. Tam na pewno jest pełno, tamtędy tędy nie przyjdziemy. Trzeba walić tu, przytul się do ciężarówki. Dobra, ostrożnie. Przytul się do ciężarówki. Dobra. Typek, no i idzie za nami. Średnio mu to idzie, ale idzie. Dobra, spokojnie. Uwaga na anomalię. Trzymaj się ściany. I tam tuczonka biegnie, czy jak to tam się nazywa? Szczur! Patrz, na jakie slalomy musiał zarąbać, no. Gdzie on jest? O, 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 o! Biegnie. Szkoda, że za snorkami tak żeś nie biegł. Nawet nie będę komentować twojego, że tak powiem, twojej umiejętności celowania. Bo ja nie powiem, żebym ja był boskim snajperem, ale ty, <laughs> kurde, stary, pół magazynka prawie wywalił, nie trafił w szczura. <laughs> Dobre, dobre. Ty, no ale słyszę strzały. Teraz tak, spokojnie, powolutku. Tutaj. Idziesz? Czy schody to twoja pięta achillesowa? Spokojnie. Jeny, pić, jeść. Zaraz. Ale hedzik w las. Dobrze. Pierdzielone snorki. Mogę zapisać? Mogę. Zajebiście. Dobrze, powolutku. Tu nic nie widzę. Dawaj. Dobra, ty idziesz? Idziesz, dobrze.
Ładuj.
Меняю магазин!
Typie, dwa snorki mi przebiegły przed ryjem. Przydałbyś się do czegoś w końcu.
Минус один!
Trzy. Stary. Po co ci ten karabin? Dobra, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ja strzały słyszę i ciekawe, kto to wali, do czego. Kto i do czego. Latarka się tam rusza. Ewidentnie. Latarka czy reflektor? Wyłącz na chwilę noktowizor. Ale ciemno. Aha. No tak. Czyli po prostu ślepy jesteś. <laughs> Okej. Noktowizor z latarką da radę? Coś zabiło mutanty. To co? Czy inaczej, ktoś. Chodź, chodź. Najgorsze jest to właśnie, że ja nikogo nie widzę. Dobra, na chwilę nas oślepi jasność. Ty, tu i w kupę snorków leży martwych. Ale nikogo nigdzie nie widać, ty. Ciekawe.
Братья, враг монолита!
Haha! Dzień dobry!
Защитим монолит! Захуярил его!
A! Góra, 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 góra. No tak. Dobra, szybko uleczyć się. Dobrze, że ten... Nie no, bez noktowizora to by była tutaj męka.
Эй, уебок! Ну как там тебе? Ты чё?
Ładuj!
Меняю магазин!
Ty no nie wiem, który to mój! Aha! Tak łaził mi typo przed celownikiem, żebym prawie jego ściągnął. Dobra, używaj tego gościu, bo tak po dupie dostałem. Aaaa. Kręci mi się pod celownikiem baran. Wszyscy? No dobra, początek nie był taki, jakbym chciał. Ale żyjemy. Ała. Pierdzieleni monolitowcy, ale dobrze jest. Żyjesz? Ty to karabin ciężki, a podbiegasz na blisko. Dziwny jesteś, ziomuś. Ale ładnie żeś. Znaczy no w pewnym momencie bym zginął przez ciebie, bo nie wiedziałem, tak mi lataliście, że nie wiedziałem, który to który. I bałem się strzelać, kurczę, bałem się, że go ściągnę, także... Jest git, dobrze. A, to ja mam z nim pogadać teraz, tak? A, so me enter and set up sentries to defend the passages was still safer than going through Pripyat directly. Aha. No, to. Aha, czyli spotkamy jeszcze grzech po drodze i dopiero będzie rzeź. Dobrze, w takim razie to ja sobie dokładnie tutaj wszystko sprawdzę. Czy ci frajerzy... Aha, to jak was monolitowcy, kurcze, ściągają, to im dajecie szkórę z tyłka, ale jak ja was ściągam, to już nie łaska. Dobrze wiedzieć.
Kurde no. A no ten moment jeden, jak on mi się tam kurczę z tym typkiem napierdzielali, to już bałem się, że jego bym ściągnął. No ale dobra, grunt, że on zdążył go ściągnąć, bo byłem blisko śmierci już. Dawaj. Dobra, frajerzy. Czesać się ze wszystkiego, co jest ciekawe. No to jest Remington, ale to jest ten strasznie słabsza wersja i na tą gorszą amunicję. A, mamy dużo miejsca, więc to nie ma problemu, ale to rozbieraj. Dawaj, dawaj. No to też na części. W razie jakbyśmy znaleźli jakąś jeszcze lepsiejszą snajpereczkę, zawsze będzie co tam zrobić. Dobra. Mówi, że tędy jest bezpieczniej niż iść przez Prypieć. No nie wiem. No nie wiem. Chociaż tu przynajmniej wiem, z której strony na mnie coś idzie. Względnie oczywiście. Dobra, i tam jeszcze jeden frajer został i możemy lecieć. Kurczę, chyba muszę sobie kupić nowe ramię pod mikrofon, bo mnie tutaj się telepie. Zaraz zjesz, spokojnie. Ale akurat części ze snorków warto zbierać. No zawsze może ktoś będzie chciał zakupić. Dobra. No tak, przecież jak jest monolit, będzie i grzech. A grzech jest twardszy. Czyli no... Już myślałem, że już jakieś takie konkretniejsze pierdzielnięcie, ale 59 to stary. A jakbym się naprawił? A to bez różnicy. Kupa. Nie to, tylko rozbierz. 50%, dobra, dawaj. Tutaj co tu mamy? Detach suppressor. I git. Czyli tak, mamy przejść do przodu, mówisz? Uwaga na anomalię. Mam cię. Jesteś w miarę dobrym gnatem, ale lufę weźmiemy jeszcze jedną, bo to nigdy nie wiadomo. Ten detektor mogłem rozłożyć. No patrz. Ten detektor mogłeś od razu rozłożyć. To jest, gdzie on jest? Na dole będzie. Okej. Disassemble od razu, to nie będę się pierdzielić. Dobrze.
O, i to jest ten cwaniaczek, który nas prawie upierdzielił. Co ty masz? Uuu. Uuu. Panie. Assault carbine variant of the Paratrooper model FAL, able to use any metric measurement magazines. Notable changes are the side folding polymer stock and shorter barrel, while civilians are limited to semi-automatic, military and law enforcement variants are equipped with a full auto option. Stary, ty jesteś nieulepszony. Nic z tobą jest niezrobione, a ty masz wszystkie praktycznie statystyki lepsze niż to, co mamy teraz. No, ulepszymy cię, to reliability będzie lepsze, recoil control też będzie lepszy. Dawaj tego gnata. Zajebiście, ale karabin. Luzik. Bardzo mi się to podoba, co właśnie dostaliśmy. A, tu kupa. Dobra. Czyli mamy iść do przodu, ta? No to chodź, idziemy. A może poczekaj, zrobimy sobie przerwę małą, co? Małą, małą przerwę sobie zrobimy. Mam jakieś wujitsu? Nie mam żadnego wujitsu. A to nic. Zjedz. To też sobie zjedz. Matko, aż tak cię zagłodziłem. Dobra, już. Już jemy. Masz tu puchy jeszcze. Ognisko by się tu przydało, to bym sobie ugotował mięso, co mam z mutantów. Dawaj, zjedz sobie jeszcze jedną puchę. O, ale nisko cię, zagłodziłem cię prawie. 16, 30, o, dawaj. Dobrze. Idziesz, idziesz. Okej. Czyli rozumiem, kminie, że mamy iść tym tunelem. To światło zwykłe? Tak, to zwykłe światło. Nie, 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 nie. A czemu ty potrzebujesz latarki, bo jak ja mam... No idziesz? Chodź. Anomalie. Słodko, słodko. Dawaj, dawaj. Ty, jak tu będzie grzech z przodu, to zrób tak. A, i jeszcze najważniejsze. Co? Co to było? Nieważne. Jeszcze najważniejsze, bo ja... Co, że nie mogę jeszcze nic wyczyścić? Dobra, kici w oko. Dobrze, spokojnie. Powolutku.
Dobra. Teraz trzeba uważać, bo w każdej
Один готов!
chwili może gdzieś nam z każdej strony wyskoczyć grzech. Także lepiej, żebyśmy by zauważyli ich pierwsi niż odwrotnie. Dobra, tu na razie czysto. Co tu jest? W takiej stanie mogę wziąć. Dobra, czy tu coś jest? A daj. Rozbiorę później. Okej. Spokojnie, powolutku, bez pośpiechu. Dobra, tamtędy nie przyjdziemy kraty, idziemy tędy. Słodko słyszę radio, czyli gdzieś jesteśmy blisko tego grzechu. Nie. To co, stary, przerwa przy ognisku? O matko, nie, gdzie ty jesteś? <laughs> Dobra. Ugotujmy sobie żarełka trochę. Snork hand. Nie, nie, nie. Ręka snorka mi nie gotuj tego. Tego mi ziomuś nie gotuj, bo to się może przydać. O i z powrotem zapas. Zapas żarcia mamy. Teraz tak, żebyś się odtruł do przodu, to najpierw sobie... Gdzie są te szlugi? Bo ślepy już jestem. A, tu. Masz. Zakurz sobie. Już, rogue, idziemy, spokojnie. Trzymaj się. Muszę się odstresować, nie? Droga nie jest łatwa. Dobra, masz 80, to masz, dajemy ci o tu lurkerka mięsko. Dobrze, wszystko wykonane, wszystko zrobione, można zrobić, zapisać, bo to przy ognisku.
I idziemy dalej. A to już chyba będziemy zaraz wychodzić. Tak jest. Mamy to, moi drodzy, mamy to. Może wyłącz noktowizor, bo jest 11 rano, więc... Ale dlaczego gościu coś z tymi drabinami pozmieniał, to ja nie wiem. Dawaj, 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 dawaj. Hop, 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 hop. No i moi drodzy, jesteśmy na obrzeżach Prypeci. I ty, w fajnym miejscu tu wychodzisz. Kurczę, dobra, jednak ta droga nie jest taka zła. Dobra, chodź. Idziemy. Już słychać jakieś strzały, czyli już gdzieś tam monolitowcy się prują. Dobrze, ale nas oni na razie nie interesują. Chodźmy tutaj. Dobra, czysto. Idziesz? Chodź. Dzień dobry. Moi drodzy, patrzcie, kogo mamy.
Ну, что расскажешь?
No podnieś tą amunicję, jak już musisz. Dzień dobry. Aha. Aha. Dobra. Aha, czyli mamy się wpierdzielić do podziemi i jakieś dokumenty dla Stieloka znaleźć, tak? Gdzie to jest?
Rozumiem, laboratorium X8. Dobrze. Dobrze. Okej. Ale na to laboratorium trzeba będzie się przygotować konkretnie. Dobrze, tutaj mam jeszcze z Coldem zadanie, tu jest to Top Secret. Tu jeszcze jest Noah, także jeszcze mamy dużo zadań, moi drodzy, jeśli chodzi o fabularkę. Dobrze, powiedz mi, jak wygląda stan naszej amunicji. Nie jest źle, jest, nawet bym powiedział, że jest bardzo dobrze. Okej. Tutaj wiem, że na dole, bo tu Stierlok na górze musi siedzieć, oczywiście to jest pan władca. Chodźmy na dół. Tutaj na dole gdzieś siedzi ekipa. Dokładnie. I tutaj są technicy.
Ты рассказать чего хочешь, что ли?
Ну, привет.
Siema. Dobrze mówiłem, że technicy. Znaczy nie, to jest sprzedawca, on będzie miał amunicji części. Właśnie, pokaż mi. A też nie masz żadnych granatników. Oe. Czuję się ekstra zawiedziony. Dobra, nieważne, pokaż mi, co masz, jeśli chodzi o amunicję. Kurde, masz amunicję do mojej spluwy, elegancko. Powiedz mi, ile mi dasz za artefakty. Nie opłaca ci się w najmniejszym stopniu ich sprzedawać. Zrozumiałem. W takim razie ja kupię od ciebie troszkę amunicji. O, szybko akurat idzie pieniądze zarobić, więc to nie będzie problem. I czy ja potrzebuję coś od ciebie jeszcze do tego dodatkowego? Nie, nie potrzebuję. Dobra. Ty jesteś technikiem, czy nie? Tak jest. Dobra, od technika natomiast pokaż mi, jak sytuacja, tu już jeden został. Od technika natomiast bym wziął to. Zestaw do czyszczenia broni typu D. Mamy tego pod dostatkiem. Dobra. Okej, czyli tak.
Слушаю тебя.
Mamy za zadanie od Stierlocka wybrać się teraz do podziemi. Ale jeszcze tak, tu mamy się znowu spotkać. Myślę, że można by było wrócić na bagna
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят.
i z czystym niebem troszkę podziałać.
Кина американского насмотрелись или крышу срывает от жадности.
Ale zanim byśmy wrócili na bagna, to wykonałbym jakieś parę misji pobocznych w Zatonie bądź w Jupiterze, żeby pojawiła mi się skrytka i kolejne zaawansowane narzędzia zdobyć.
Типу про аномалии, утик прохавал. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок.
Znaczy te najlepsze narzędzia i zaniósłbym je do technika w Kordonie.
Пока фишки по веткам не бросает.
I wtedy mielibyśmy też w tym okolicy dostęp do wszelakiej maści, jakiej i czego chcemy. I to byłaby dobra opcja. Albo w Rostoku jeden pies. Dobra, moi drodzy, ale ja nie przedłużam. Dzięki śliczne za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale.